Czasami ludzie chcą buziaki, chcą miłość, chcą, żeby ta druga osoba przytuliła, żeby była blisko, żeby coś tam. Wibracyjnie czasami nie ma zgody. Ta osoba jest na innym poziomie, ty jesteś na niskim poziomie i chcesz bardzo, chcesz bardzo, to nie możesz tego dostać. Ta druga osoba nie może tego wymusić, jest bariera wibracyjna, nie może ci tego dać, nie możesz dostać tego przytulenia i tych buziaków, nie możesz. To jest natura. Jeżeli narazisz się, bardzo często to zadziała. Jeżeli narazisz się i powiesz szczerze, otworzysz swoje serce, pokażesz swoje słabości, zderzysz się ze swoimi słabościami i ujawnisz je, to praktycznie to cię przenosi na wyższą wibrację. Jak jesteś nisko, to ta odwaga przenosi cię na wyższą wibrację i prawdopodobnie wtedy rzeczywistość wygeneruje takie doświadczenie, że ta osoba przyjdzie i rzeczywiście cię przytuli, bo otworzyłeś serce i weszłeś na wyższą wibrację. Mam nadzieję, że rozumiesz wszystkie te sprawy wibracji. Że nie możesz doświadczyć pewnej rzeczy, bo twoja wibracja generuje rzeczywistość. I to jest odjechane i to jest niesamowicie realne. Ja na przykład jak dawniej byłem w niższej wibracji, teraz jestem wyższej od wtedy, to widzę, jak rzeczywistość w moim życiu nie może mi podać pewnej ilości bólu. Dawniej doświadczałem pewną ilość bólu. Przytrafiały się sytuacje, które były niefajne i nie było fajnie, i były jakieś problemy i się rozwijały te problemy. To się działo w mojej rzeczywistości dawno. Teraz, nawet jak pojawi się jakiś problem, to przychodzi rozwiązanie samo. Wszystko jeździ w taki sposób, ludzie chodzą w taki sposób, przypadki się dzieją tak, że nie mogę doświadczyć więcej bólu niż pewną ilość. Problem się pojawi, doświadczę pewną ilość bólu przez ten problem, ale on się rozwiąże, bo ja jestem na wibracji, gdzie nie mogę czuć więcej bólu. Rozwiąże się sam problem. Poczuję pewną ilość, poczuję początek tego problemu, później się rozwiąże. I to jest twoja rzeczywistość. To ile masz w sobie, tyle doświadczysz. Ile bólu masz w sobie, tyle doświadczysz. I ludzie chodzą z tym i nie rozumieją tego. Ludzie chodzą i jak otwierałem swoje serce, to czułem negatywne emocje i myślą, że teraz czuję negatywne emocje. Jak miałem zamknięte serce i nie czuję tego, to ten ból jest tam. Ty nie otwierasz swojego serca. Nie otwierasz się na związek. Nie otwierasz się na coś.
Bo boisz się czegoś, bo boisz poczuć się niefajnie. Nie otwierasz, nie czujesz, ale to tam jest. I tworzy tą samą ilość bólu okolicznościami. Twoje życie wygląda tak, jak wygląda przez to, że masz pewną ilość bólu. I doświadczysz to. I będzie się pojawiało w twoim życiu. Ludzie tego nie rozumieją, że jak czujesz coś, to nie jest tak, że teraz to czujesz. To było wcześniej. Więc jesteś w związku. Jesteś w niższej wibracji. Potrzebujesz od swojego partnera coś. Potrzebujesz, żeby był przy tobie. On jest na wysokiej wibracji. Co robić? Wejść na wyższą wibrację. Jak? Otwierając swoje serce. Okazując odwagę. Mówiąc szczerze, szczera rozmowa. Bo często ludzie sabotują się. Wiesz, co robią? Mówią, a nigdy mi nie dajesz buziaków, nigdy nie robisz tego, nigdy nie robisz to, nigdy nie robisz to. Zamiast okazać odwagę, wejść na wyższą wibrację i powiedzieć, bardzo przykro mi jest, bardzo źle się czuję, jak nie dostaję buziaków. To jest jedna z bardzo ważnych rzeczy. Jak ją nie dostaję, to czuję się bardzo słaba albo słaby. To jest narażenie się, to już jest odwaga, to już jest otwierasz swoje serce i pokazujesz siebie. To jest odwaga, to cię przenosi na wyższą wibrację i prawdopodobnie ta druga osoba będzie miała większą chęć ci dać to. Bo dostaniesz wyższą wibrację, jeżeli ta osoba jest na wyższej wibracji. Dostaniesz tą wyższą wibrację, bo weszłeś na wyższą wibrację. I wiesz co? Czasami otworzysz swoje serce, narazisz się, powiesz prawdę, odważysz się, otworzysz się komuś, pokażesz swoje serce na tacy, pokażesz swoje słabości, okażesz tą odwagę i wejdziesz na trochę wyższą wibrację. I czasami ta druga osoba nie tylko nie zejdzie i nie będzie przy tobie, to jeszcze obróci się plecami do ciebie i odejdzie. Znasz to. Otworzyłem swoje serce i byłem skrzywdzony jeszcze bardziej, nie? To oznacza, ta manifestacja, to, że to doświadczasz w swoim życiu, to, że twoja rzeczywistość generuje takie coś, to oznacza, że otworzyłeś swoje serce i nie byłeś przygotowany nawet na to, ile bólu tam się znajduje. I zmanifestowało się to, ile bólu miałeś tam. I doświadczasz to doświadczenie, że ktoś się obraca plecami, oj, boli jeszcze bardziej, to to tam było, to tam było, o to chodzi, to tam było. I teraz jest okazja. Możesz znowu zamknąć i uciekać, a masz okazję iść w tym kierunku, otworzyć się na to, doświadczyć to, posiedzieć z tym skrzywdzonym, z tym cierpiącym aspektem siebie.
Ludzie patrzą się stricte z fizycznego poziomu. Ty możesz mi dać to, czego ja chcę. Możesz. Fizycznie możesz przyjść tutaj i dać mi to. Mimo to, że będziesz się czuł źle, ale możesz. Dlaczego mi tego nie dajesz? To jest niska wibracja. I patrzymy się w taki sposób, a to nie działa tak. To nie działa tak. Dostaniesz. Dostaniesz. Dokładnie to, co masz w sobie. Dostaniesz z zewnątrz to, co masz w sobie. My chcemy wymusić fizycznie, nie? A jak wymuszamy fizycznie, to jest źle. Możesz wymusić fizycznie, manipulacje i wszystkie te różne rzeczy, nie? I ta druga osoba czuje się źle, jest zmanipulowana, wchodzi mrok. To jest ciemna strona. To, że fizycznie ja chcę dostać, to jest ego, to jest miłość w jednym małym punkcie, że ja chcę. Nie myślę o wszystkich, tylko ja. Możesz to wszystko wytłumaczyć osobie, która znajduje się w niższej wibracji. Może ktoś w niskiej wibracji zacząć to rozumieć, zacząć rozumieć, że moja ukochana osoba nie będzie przy mnie. Fizycznie nie będzie mogła być przy mnie, jeżeli ja nie wejdę trochę na wyższą wibrację. Bo jeżeli ktoś w niższej wibracji chce ściągnąć kogoś niżej, to jest gorzej na świecie. Bo myślimy o świecie, myślimy o większej ilości ludzi, nie tylko tej jednej osobie. Przyczepiamy się, chodzimy jak takie ego, że ja, ja, mi, ja, ja, ja. Każdy myśli ja. Nie myślimy o tym, że żyjemy w świecie i ten świat musi być ogólnie lepszy. Bardzo ważne jest to, żebyśmy wychodzili trochę z naszej głowy, z jednego punktu i poszerzali swoją miłość, swoje dobre wibracje na więcej. Żeby było nam wszystkim lepiej. Więc jesteś na niskiej wibracji, lepiej będzie dla wszystkich, jeżeli ty nie będziesz ściągał kogoś na niższą wibrację. Tylko jak wejdziesz na wyższą. I to jest praca każdego. Każdy musi popatrzeć na swoje traumy i ewoluować i zmierzać je. I związki służą temu. W związkach zobaczysz. Pewne związki są po to, żeby przeniosły cię na pewien poziom i później się rozchodzą drogi. Są pewne związki, które są przeznaczone temu, żebyście się spotkali, poznali pewne rzeczy i rozeszli się. Są związki, które będą trwały dłużej. Chodzi o to, żeby myśleć o wszystkich, nie tylko ja. Bo czasami rozstanie się może być lepsze dla świata. I owszem, ten jeden mały aspekt ciebie, ta twoje ego, ta twoja konstrukcja, ta twoja wizja życia, ona będzie niezadowolona, ale całość, więcej ciebie będzie zadowolone.